Starsi widzowie pamiętają jeszcze stare odcinki, które były znacznie, ale to znacznie inne niż ostatnie sezony, które znamy. Mimo tego, że pierwsze sezony mogły odpychać niektóre osoby, to Gumball zmienił się w naprawdę dobry serial, który potrafi nas czegoś nauczyć. Warto wspomnieć, że stare odcinki posiadały starych bohaterów. Gumball był znacznie głupszy, Darwin dosłownie był małym Richardem i można powiedzieć, że był pomocnikiem Gumballa. Nicole była bardzo dziwna i wręcz wylewała się z niej agresja wobec swoich dzieci, po czym zaliczyła przemianę, gdy zauważyła, że liczy się właśnie miłość, a nie to, co potrafimy. Anais była taka sama, dosłownie się nie zmieniła, a Richard, no, był Richardem. W sumie nic się nie zmienił, poza tym, że w pierwszych sezonach był trochę złośliwy. Ale jedna rzecz mnie ujęła. Gdy przeglądałem stare odcinki, zauważyłem pewną roślinkę o imieniu Leslie. Kwiatek, który w pierwszych sezonach był przedstawiany jako płeć żeńska, czyli był kobietą, a teraz jest mężczyzną. Dziś cała prawda o Leslie i jego płci. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od ważnej rzeczy, która była często poruszana w starych odcinkach, czyli relacja z Gumballem. Większość osób miała go za dziwaka, ale go lubili. Później oczywiście się to zmienia, co widać po zachowaniu Lesliego. Możecie go kojarzyć z odcinka Płatki, gdzie została pokazana jego transformacja w takiego modela. Ja, osoba, która dobrze znała starego Gumballa, zauważyłem pewną niezgodę. Dlaczego Gumball i Darwin mówią do Lesliego, jakby mówili do chłopaka? I tak samo się on zachowuje i mówi o sobie byłem. I od razu w mojej głowie pojawiła się teza, że jest on kwiatkiem, a jak wiemy, kwiatki nie mają płci, co jest bzdurą, gdyż w świecie Gumballa wszystko ma jakąś płeć, nawet klamka czy jakiś czajnik, wszystko ma płeć. Więc czemu kwiatek, który jest uczniem Elmore, nie ma mieć swojej płci? I fakt jest taki, że Leslie nigdy nie był kobietą. Ale jak to? Więc czemu mówili do niego jak do postaci żeńskiej? Już tłumaczę. A bardziej tłumaczę błąd tłumaczy. Każda kreskówka ma swój kraj, z którego pochodzi. Zazwyczaj twórcy ustalają, że angielska wersja będzie tą główną, gdyż najwięcej osób zna angielski, a pozostałe to będą tłumaczenia, co widać na przykładzie tego, jak postacie mówią, a czasami widzimy, że usta przestały się ruszać, a postać nadal mówi, lub usta ruszają się w inaczej niż wypowiedziane słowa. I to jest normalne w tłumaczeniu. I błąd w tłumaczeniu Lesliego polegał na jego imieniu. Leslie. Jest dużo przypadków, gdzie imię męskie jest zarówno żeńskie, na przykład Sam czy Tony, więc polscy tłumacze uznali, że Leslie brzmi kobieco, więc zrobili z niego kobietę. I nie ma w tym nic złego, w wielu krajach się robi podobne błędy. A wiecie, Leslie jest kwiatkiem, więc można było faktycznie pomyśleć, że jest kobietą. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy wy też nad tym myśleliście I myślę, że odcinek był dosyć ciekawy, gdyż starsi widzowie na pewno to pamiętają. Dzięki za oglądanie, elo elo.